Boże nasz Ojcze, Ty posiliłeś ciałem i krwią Chrystusa naszych braci. Spraw, aby byli wiernymi sługami Ewangelii, sakramentu i dzieł miłosierdzia, na Twoją chwałę i dla zbawienia wierzących, przez Chrystusa Pana naszego.
To może niech usiądzie na chwilę. Bogu niech będą dzięki za to wydarzenie wiary, w którym uczestniczymy. To dzisiejsze wydarzenie święcenia diakonatu jest konkretnym znakiem żywotności Kościoła, że Kościół żyje. Kościół jako matka rodzi, rodzi nowych kapłanów, rodzi poprzez chrzest nowych członków Kościoła. To jest znak błogosławieństwa i nadziei. Ale wszyscy, szczególnie tu w kontekście może Ukrainy, chciałem, żeby wybrzmiało, że podstawowe powołanie <clears throat> to jest powołanie do bycia w Kościele, powołanie bycia chrześcijaninem. My może w Polsce, kiedy <clears throat> prawie 100% jest ludzi ochrzczonych, niezależnie od tego, jaka jest później praktyka, może tego tak nie odczuwamy. Natomiast właśnie tam, gdzie Kościół katolicki jest mniejszością, łatwiej dostrzec, że każde powołanie, każde bycie w Kościele jest powołaniem. Jesteśmy powołani, jesteście powołani. I dopiero z tej grupy ludzi wierzących, chrześcijan, Bóg obdarza poszczególnymi, jakimś szczególnym powołaniem, czy do życia konsekrowanego, czy do kapłaństwa, po to, aby ten Kościół żył, rozwijał się, żył dzięki Eucharystii, jak mówił Jan Paweł II. Ekscelencjo, w imieniu rodziny pallotyńskiej, wszystkich współbraci, chciałbym serdecznie podziękować za przewodniczenie tej dzisiejszej liturgii. Ta mała kaplica tutaj świętego Klemensa, skądinąd ładna, a wypełniona i kapłanami, i wiernymi, tym bardziej piękna, stała się jak gdyby katedrą, możemy powiedzieć, tego wieczoru, bo tam, gdzie biskup, tam Kościół.
Za tę posługę wyświęcenia naszego współbrata na diakona bardzo serdecznie Ekscelencji dziękuję, jak również za wszelkie przejawy życzliwości też i dobrego słowa, jakie na każdej nadarzającej się okazji Jego Ekscelencja kieruje pod adresem Palotynów. Powiem, że to mnie bardzo cieszy jako prowincjała, że słyszę dobre słowa o swoich współbraciach, którzy tutaj w Kościele ukraińskim głoszą Słowo Boże i sprawują sakramenty dla większej chwały Bożej. Tak jako taką skromną <clears throat> formę tutaj liturgicznego podziękowania chcieliśmy wręczyć ornat z błogosławionym Janem Pawłem II. Niech jego opieka, jego błogosławieństwo, jego modlitwy tam w niebie wypraszają wszelkie potrzebne łaski dla Jego Ekscelencji, dla całego Kościoła lokalnego i na Ukrainie.
Niedawno relikwia, teraz będzie i ornat.
Zanim diakon Żenia stanął tutaj, czy już teraz po tej stronie ołtarza, to ma też swoją historię życia, jak każde powołanie. U podstaw tego powołania, pierwszych kroków wiary, pierwszych modlitw zawsze stoi rodzina. Cieszymy się, że tutaj jest dzisiaj mama, są dziadkowie, jest brat, który założył rodzinę. Tym wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób na tych pierwszych etapach drogi życia pomagali, wspierali Żenię. Bardzo serdecznie tutaj dziękuję. Dziękuję rodzinie za dar syna dla stowarzyszenia, dla Kościoła. A później w stowarzyszeniu tak to się składa, że mamy różne te etapy formacji, na poszczególnych etapach są konkretni ludzie, więc tym wszystkim, którzy od początku powołania Żeni towarzyszyli, czy to w postulacie, w nowicjacie akurat ja byłem, tak się składa, w seminarium i wszędzie tam, gdzie był, również składam serdeczne podziękowanie. Cieszę się niezmiernie, że mogliśmy tę liturgię dzisiaj przeżywać, tak jak mówiłem, w tej pięknej kaplicy i w takim gronie z Jego Ekscelencją księdzem biskupem Bronisławem, w gronie kapłańskim prawie wszystkich współbraci Palotynów, którzy pracują, i ksiądz gość, I nasi alumni z Lwowa, siostry zakonne, no i ta przepiękna oprawa muzyczna, te śpiewy, one naprawdę dodały takiego nastroju i uwydatniły jeszcze ważność tego wydarzenia. Na ręce księdza proboszcza Wiktora, gdzie on jest, który nas gości i który troszczył się, czy bezpośrednio był odpowiedzialny też za tę liturgię i tym wszystkim, którzy stroili Kościół, który w jakikolwiek sposób się przyczynili do tej dzisiejszej uroczystości, składam serdeczne Bóg zapłać.